Cześć farmerzy, zapraszam na test Ariona sześćset sześćdziesiąt wyposażonego w przekładnię Cmatic, systemy C M O S i C B I S. Zaczynamy jazdę i postaramy się powiedzieć, co jest fajnego w tym ciągniku, co zauważyliśmy już po jakimś tam czasie pracy. W czasie testu mieliśmy okazję e, jakby tak dwie grupy, pra-, grupy prac, e, e, prowadzić. Trochę prac transportowych, przy których sprawdziliśmy, jak ten ciągnik zachowuje się w jeździe przy wyższych prędkościach z ładunkiem, jak zużywa paliwo. E, a drugi etap to jest takie prace typowo polowe. Pracujemy z, e, broną talerzową, e, Väderstada Carrier sześć i pół metra. Brona nie jest typową broną do głębokich upraw, raczej jest to brona do, o, płytkiego cięcia pożniwnego. Dzisiaj wykorzystujemy ją do tego, żeby tak lekko przemieszać ściernisko po kukurydzy. Ciągnik póki co daje sobie z tym radę, w zależności od warunków, na które wjeżdża. Claasa Ariona znacie już dobrze z wcześniejszych testów, bo nie jest to pierwszy raz, kiedy testujemy taki ciągnik. Właściwie jest to jeden z, można powiedzieć, e, może nie ostatnich, ale ma, już na agrotechnice pokazano nowe modele, więc trzeba się spodziewać, e, zupełnie nowej odsłony na rynku niedługo tego ciągnika. Więc <clears throat> co jest nowego, takie istotnego w tym jeszcze wydaniu? E, doszedł dodatkowy tryb jazdy ustaw-, w ustawieniach skrzyni biegów, tak zwane auto. E, wcześniej mogliśmy, e, optymalizując pracę skrzyni biegów, mogliśmy ją tam ustawić pod kątem ekonomicznym w trybie eko, ewentualnie w trybie moc, ale część użytkowników miała troszeczkę z tym problem, bo trzeba było poświęcić trochę czasu, żeby te ustawienia zrobić, więc, y, producent dodał dodatkowy tryb automatyczny, który trochę zastępuje użytkownika w tym, e, w tej zabawie i sam optymalizuje, e, pracę skrzyni biegów pod kątem tego, żeby była odpowiednio, o, dobrze przynosiła moc, ale przy tym zachowywała też ekonomikę pracy.
Przekładnia Cmatic daje nam spore możliwości jej ustawień, takich bardzo precyzyjnych. Tak jak już wspomniałem, mieliśmy dotychczas tryby pracy ekonomiczny, tryb mocy, tryb prędkości obrotowej. Dodano tryb automatyczny i w tym trybie drop odpowiadającym za automatykę możemy sobie precyzyjnie ustawić takie parametry, zakresy, o ile powiedzmy, jeśli priorytetem jest utrzymanie prędkości jazdy, o ile ma spaść, może spaść, mogą spaść obroty silnika i w jakim zakresie ma być zmieniona zakres mocy, czyli przy, przy jakich obrotach pracuje silnik, jakie jest odstępstwo procentowe. To wszystko możemy sobie ustawić ręcznie za pomocą przycisków. Możemy to robić dotykowo, możemy to robić za pomocą tutaj po-, dział-, gałki takiej pomocniczej. Tą gałkę możemy wykorzystywać w-, ogólnie do wy-, do obsługi całego układu tutaj. Wtedy, kiedy nam, nie wiem, jedziemy, trzęsie się, więc czasami trzeba się złapać, powiedzmy, przyłożyć tu rękę, wtedy nawet na nierównościach można w precyzyjny sposób wybrać wartości, zatwierdzić je w prosty sposób i daje nam to <clears throat> takie możliwości, bo trafić palcem czasami byłoby trudno w czasie jazdy. W te ekrany pomocnicze, to co się norma-, normalnie otwiera palcem, to tutaj się można otworzyć za pomocą tego klawisza, wyjść z tego. Dokładnie tak samo jak w samochodzie wybierasz sobie tam jakieś, nie wiem, numer telefonu do kogoś, potrzebujesz znaleźć ten i po, po nazwisku, to w czasie jazdy wyklikać to wszystko na ekranie jest trudno, natomiast jak masz na takim padzie pod, pod ręką, to wszystko jest wtedy dużo prostsze. Także skrzynia, już to wielokrotnie po-, mówiłem, ona ma bardzo dużo możliwości ust-, ustawień, to one są bardzo pożyteczne i przyjazne, natomiast wymagają takiego o, zapoznania się, no, przeczytania tej instrukcji przynajmniej z raz, bo bez tego będzie ciężko dotrzeć do wszystkich tych rzeczy, natomiast znając je, naprawdę miło pracuje się tym ciągnikiem. Takim standardem jest w tej wersji joystick znany z innych maszyn Claasa. On służy do obsługi, wiadomo, przekładni, ale też funkcji hydraulicznych, automatycznej jazdy. Mamy tu taki szereg możliwości, na przykład za pomocą joysticka możemy abs-, zmieniać kierunek jazdy, możemy wybrać tryb tylko do jazdy. Teraz nie użyłem w ogóle dźwigni rewers, ona jest nadal w położeniu neutralnym, natomiast mamy już, ja, jedziemy do przodu. Teraz jestem z, podpięty do talerzówki, ale mógłbym wykonać ruch do tyłu i Jakby kierunek jazdy by się zmienił. To jest dosyć fajna funkcja. Oczywiście standardowo za pomocą tego joysticka może obsłużyć podnośnik i mamy tu wiele przycisków fun- funkcyjnych, które programujemy do obsługi e, hydrauliki, ale też e, włączania innych elementów na pokładzie, takich jak womy, e, podnośniki przednie, tylne. To wszystko można między sobą konfigurować i jakby zamieniać e, przyciski, którymi się dane rzeczy uruchamia w zależności od potrzeb. Jest tego naprawdę dużo. Jeśli chodzi o przekładnię, to przekładnia pracuje w, tak, w takich trzech wirtualnych trybach. Ona oczywiście pozwala tradycyjnie, można ją przełączyć w tryb sterowania tylko pedałem gazu i wtedy jakby nie reaguje na, na ten, ten, ale to jest tryb, który ja raczej nie używam, bo zdecydowanie wolę tryb, w którym jest, steruje się tylko za pomocą joysticka. Podstawowy, taki do prac polowych. Możemy go teraz przełączyć na tryb średni i tryb wysoki. Każdy ma zaprogramowane swoje prędkości na tempomatach, prędkości maksymalne. Teraz zwolnię do zera, żeby to powiedzmy pokazać, bo jak wejdziemy w to, jesteśmy teraz na zakresie prędkości dolnych. On się wyświetla wtedy całościowo i tu możemy mm, y, zapisać jakby prędkości tempomat. Na przykład możemy zakresy prędkości, w jakich ma ta skrzynia się poruszać, zapisać. Możemy w ogóle zakres prędkości maksymalnych, wolnych. To jest bardzo du- dużo takich różnych ustawień. Po prostu trzeba się ten... No, jeśli ustawimy sobie ten mały zakres, jakiś tam prędkość, przy której chcemy pracować, tak zwany tempomat, to możemy to wpisać jakby tutaj z, w, me, w menu ten, tę wartość. Możemy też jadąc, na przykład, czy używając joysticka przykładowo, rozpędzić się do prędkości sześciu kilometrów na godzinę, przytrzymać e, przycisk od tempomatu, e, tak dwie trzy sekundy, on wtedy już zaprogramuje aktualną prędkość i potem za każdym razem e, klikając to będzie ciągnik dążył do tej prędkości. Przy czym jeśli zmienimy zakres, każdy zakres ma swoją, swoje, zadeklarowane swoje własne wartości, nie? Teraz przerzucę na zakres średni. Tu mamy już inne wartości, mamy zakres szybki, mamy inne wartości, więc To są rzeczy przydatne podczas pracy. Może nie wiem, czy takie od razu, czy te, to jakby jasne, jak ja to tłumaczę, może w sposób trochę za bardzo zawiły, ale naprawdę, naprawdę po poznaniu tego ta skrzynia daje duży komfort pracy. No teraz ciągnik pracuje w trybie automatycznym, czyli sobie sam dobiera obroty, obciążenie silnika, do, żeby adekwatnie do wymaganej przez nas prędkości, którą tam ustawiliśmy w granicach dziewięciu i ośmiu kilometrów na godzinę. I jak widać, obroty silnika są niewielkie. Teraz mamy pod górkę, więc widać, jak silnik z, e, dla utrzymania tej samej prędkości jazdy wyraźnie podniósł obroty silnika. Ekran możemy w, w różnych trybach podglądać to, co, to, co mamy taki tryb podstawowy, drogowy, w którym są tam zwykłe parametry, ale też mamy takie okienka, w których możemy sobie sami zaprogramować, co, co widzimy. Na przykład tutaj jest jak, jakby w tym, e, co w którejś linii, tak? Mamy zużycie w litrach takie od momentu startu, mamy zużycie chwilowe, temperaturę silnika. Możemy sobie kliknąć w to okienko i teraz na przykład w linii pierwszej mamy, możemy sobie zmienić, możemy tam wpisać jakieś zadanie, co będzie, będzie status W O M, prędkość obrotowa silnika, narzędzie podpięte, odległość przejechana na tym paliwie, powierzchnia, czas trwania, przebyta odległość, powierzchnia znowu, zużycie paliwa, zużycie chwilowe paliwa. No jest tych danych dużo, więc jest pełna dowolność jakby podglądania. I tak przykładowo, jeśli wspominając te zużycie paliwa, to w transporcie ten ciągnik, no muszę powiedzieć, że jest bardzo oszczędny, bo jakby transportowaliśmy kukurydzę z taką przyczepą tandemową, na którą no, średnio tam siedemnaście ton, siedemnaście z kawałkiem towaru było. I do punktu odległego od gospodarstwa o czterdzieści dwa kilometry, więc prędkość jazdy taka, mm, którą tam zaprogramowaliśmy, droga była bardzo dobra, bo to takie drogi powiedzmy poziomu krajowego, więc w dobrym stanie można szybko jechać. No to prędkość przelotowa pięćdziesiąt na godzinę i przy takiej prędkości z takim obciążeniem ciągnik spalał w granicach dwudziestu pięciu do dwudziestu siedmiu litrów na godzinę pracy, przy czym obroty ustawiał na poziomie tysiąca pięciuset do tysiąca sześciuset obrotów na minutę. Finalnie efekt był taki, że kurs, który w dwie strony obejmował No bo wiadomo, to ja mówię o zużyciu, które było z pełnym ładunkiem, natomiast na powrocie to zużycie spadało już do kilkunastu litrów. Efekt był taki, że na pokonanie osiemdziesięciu czterech kilometrów w dwie strony tej trasy ten ciągnik spalał nie, nie więcej niż trzydzieści osiem czterdzieści litrów paliwa, więc to uważam za dosyć dobry wynik. W ciągniku mamy hydraulikę o wydajności stu pięćdziesięciu litrów na minutę, dosyć dużą. Mamy cztery podstawowe zawory do sterowania hydrauliką, ale też kilkanaście jakby przycisków funkcyjnych, pod które również możemy przypisać sterowanie tymi zaworami. Więc zakres możliwości jest przeogromny. Wszystkie cztery pary te hydrauliczne można w dowolny sposób programować. Oczywiście można to wszystko też programować, jeśli chodzi o uwrocia, tak, żeby przypisać to do jednego o, przycisku. To są jakieś przykłady zaprogramowanych już sekwencji uwrociowych. Robi się to dosyć łatwo, <clears throat> jakby nagrywając najpierw na postoju pewne czynności, potem odtwarzamy je już podczas pracy. Też chwilę trzeba to poznać, jakby jak już się wie, jak to robić, jest to dosyć proste i no, właściwie w przypadku maszyn bardziej skomplikowanych wręcz rzecz niezbędna. W ciągniku mamy dwa monitory. Ten podstawowy na podłokietniku służy do śledzenia no, parametrów silnika, ustawień skrzyni biegów, no, generalnie ciągnika. Drugi pokazuje nam tutaj rzeczy związane z nawigacją polową, ale oczywiście na tym możemy też jakby wybrać kilka ekranów, co chcemy wiedzieć. Widzieć, no nie mamy teraz maszyny z isobusem, gdybyśmy ją mieli, byśmy mieli teraz podpięty terminal z isobusa, więc mielibyśmy taką funkcjonalną parę, że jakby podgląd na to, jak na ścieżki, jazdę po, po polu, ale też parametry pracy podłączonej maszyny typu opryskiwacz, rozsiewacz nawozu, sterowanie sekcjami, więc jakby te dwa monitory są w tym momencie bardzo przydatne. Nawigacja standardowo ma szereg możliwości typowych dla nawigacji, aczkolwiek ciągle nie ma jeszcze tej możliwości obsługi uwroci. Coś, co było w starszych terminalach Claasa, a w tych nowszych ciągle jeszcze się tego nie doczekaliśmy. Z tego co wiemy, ta funkcja uwroci, programowa-, możliwość programowania uwroci będzie, to można zaktualizować. Większość użytkowników wykorzystuje nawigację do tych podstawowych tematów, tak, żeby prowadzić, wystawić sobie ścieżkę prostą, to tam. To jest, jest tu masa różnych rzeczy i przede wszystkim to, co jest niewykorzystywany potencjał, to jest prowadzenie dokumentacji, którą można synchronizować sobie z komputerem domowym I mieć piękny podkład do śledzenia to, kiedy, jakie pole robiliśmy, na jakich parametrach. Claas ma system Claas Connect, który umożliwia takie rzeczy, ale ogólnie, pomijając, że jesteśmy w Claasie, to jest generalnie bolączka większości użytkowników nawigacji, że tak naprawdę nie mają, nie wiem, czasu, e, czasami chęci do tego, żeby zgłębić te dodatkowe funkcje tych nawigacji. Claasa Ariona warto pochwalić za, e, niezmiennie, za dobrą ergonomię w środku, ogólnie komfort kabiny, ale też ergonomię taką e, użytkową. Mamy tutaj e, takie przydatne rzeczy. Tu mamy fabryczny uchwyt pod telefon. Prosta, jakby, prosta rzecz, a cieszy, bo często tego telefonu nie ma gdzie w ciągnikach położyć. Mamy tu zainstalowaną dodatkową listwę na dodatkowe monitory, też jakby fajna, bo w prosty sposób można ją regulować, przesuwać. Tak samo jest to na tym górnym, tylko teraz będzie mi ciężko pewnie tam sięgnąć, żeby to przesuwać. Mamy tu taki cup holder fajny na jakąś większą butelkę, co prawda miejsce może nie jest szczęśliwe, bo, bo trochę za monitorem, ale zawsze. Tutaj mamy miejsce na, na kawę, czy jakiś napój. Yy, może nie jest zbyt głębokie, ale, ale kawa przejechała, nie wylała się, więc nie jest, nie jest źle, bo w niektórych ciągnikach jest to tak zrobione, że przy lekkim hamowaniu kawa już po prostu wypada, czy, czy jakiś tam napój. Yy, mamy sporo takich dodatkowych yy, schowków. Mamy gdzie odłożyć telefon. Yy, mamy schowek tutaj na jakieś podręczne rzeczy. Mamy schowek za siedzeniem, który można wyjąć i jako, nie wiem, zasobnik na kanapki potraktować. Bardzo ciekawa rzecz. No i jeszcze klimatyzowany schowek pod siedzeniem pasażera. Generalnie miejsca jest tutaj dosyć dużo. Kabina jest bardzo dobrze wyciszona, to już to zawsze podkreślaliśmy. Ona jest zawieszona też na czterech amortyzatorach, więc zapewnia duży komfort podczas jazdy po nierównościach. Fotel Gramera też najwyższej klasy. No, mamy tu szereg ustawień przeróżnych, łącznie tam z elektrycznymi. Pracuje tutaj, zapewnia grzanie, wszystko z, nie jest głośna, jest precyzyjna. Panel oświetlenia tak samo bardzo czytelny, prosty.
Oświetlenie L E D owe z nocy robi dzień na polu. Lusterka ustawione elektrycznie. Także no, naprawdę bardzo dobre wyposażenie. Czy mi osobiście brakowało może tutaj, e, chyba że nie potrafię tego odnaleźć, nie wiem, ale zsynchronizowania radia z tym panelem, że podczas jazdy można było w jakiś prosty sposób przyciszyć, e, czy wręcz sterować, czy e, odebrać telefon, bo radio można z-, jakby połączyć przez Bluetooth z telefonem. Podsumowując, mamy tutaj kawał porządnego ciągnika, można powiedzieć dobrego konia pociągowego. E, mocy maksymalnej, jak już wspominaliśmy, ma dwieście pięć koni. Rozstaw osi to jest, e, dwa metry osiemdziesiąt dwa centymetry. Masa własna osiem tysięcy czterysta kilogramów. Także jest to ciągnik, który jest no, w stanie już naprawdę te podstawowe maszyny uprawowe, e, obsłużyć, typu pięcioskibowy pług, e, dużą talerzówkę, jak widać, e, czy jakiś gruber trzymetrowy, to będą maszyny, z którymi on spokojnie sobie da radę. Warto jeszcze zaznaczyć, że ciągnik ma, e, dobrej klasy zawieszenie, ono naprawdę dobrze amortyzuje, dostosowuje się do obciążenia, efekt jest kapitalny, jeździmy naprawdę, e, nie czując dużych drgań. E, warto też dodać, że to jest ciągnik o w pewnym sensie konstrukcji ramowej. Rama może nie jest pełna, do, nie sięga tylnej osi, ale jest dużym wzmocnieniem i nie ma tu jakiegoś stresu, że przy mocnym obciążaniu przodu tego ciągnika, że dojdzie do jakiegoś pęknięcia czy coś takiego, raczej to jest to niemożliwe, bo ża-, rama jest bardzo solidna. Co ważne, sugerowana cena na Claasa Ariona sześćset sześćdziesiąt Cmatic w pakiecie Comfort wynosi pięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych netto z fabrycznym finansowaniem zero procent na cztery lata. Także uważam, że to jest bardzo ciekawa propozycja. Ale co jeszcze ciekawe, jak chcecie mieć taki ciągnik, to niekoniecznie musicie od razu go kupować, bo taką maszynę można po prostu wynająć na krótszy lub dłuższy okres czasu w ramach programu First Class Rental. Pomijając, że jest to dobra propozycja cenowa, jeśli chodzi o porównanie, e, ofert rynkowych, jest to po prostu bardzo porządny ciągnik. Tak jak już mówiliśmy, tutaj mamy porządną skrzynię biegów, porządny sio-, si-, silnik, jest też ekonomiczny przy współpracy z tą skrzynią bie-, biegów. E, no i ciągnik przede wszystkim jest też bardzo komfortowy. E, to zawsze podkreślaliśmy po testach, e, Ariona, to wynika z jego chociażby specyficznego zawieszenia si-, kabiny, ale też bardzo dobrego wyciszenia kabiny, dobrej ergonomii w środku. I to nie są tylko moje jakby odczucia, ale większość, e, tutaj moich kolegów, która brała udział, w, gdzieś miała okazję pojeździć tym Claasem, każdy wysiadał z niego z takim zadowoleniem i z taką uwagą, o, fajny ciągnik, tak? No, można by takim pracować. I także myślę, że jeśli ktoś nie ma doświadczeń z Claasem, to warto się Jakoś umówić na jakiś test, sprawdzić to w praktyce, bo naprawdę można zmienić zdanie i, i stać się posiadaczem fajnego ciągnika za przyzwoite pieniądze.